Dobry wieczór, Artur Kalicki, witam Państwa po raz kolejny ze studia czwartego festiwalu filmowego w Zamościu, spotkania z historią. Studio, czyli Rynek Wielki w Zamościu, wyjątkowo piękny wieczór dzisiaj, wyjątkowo piękne miejsce i dzisiaj jeszcze spotykamy się z twórcami filmów dokumentalnych, ale również z ludźmi Zamościa, ludźmi, którzy sercem to miasto pokochali mocno. A mamy właśnie gości w studiu, którzy podpiszą się pod tym, jak sądzę, bez żadnego problemu, bowiem oprowadzają tutaj turystów i mówią z miłością o tym mieście. Dominika Lipska, Tomasz Banach, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Państwo ożywiają historię. Jak to robicie?
No, staramy się w każdym bądź razie z całych sił. No, nasze stowarzyszenie, którego jesteśmy członkami, Turystyka z Pasją, no, prowadzi różne działania. Mamy na przykład, opiekujemy się kojcem w Parku Miejskim, gdzie można zobaczyć makietę miasta Zamościa. Mamy wystawę kostiumów historycznych, gdzie opowiadamy o tym, jak się zmieniała moda na przestrzeni wieków. Sami oprowadzamy w strojach historycznych, tak jak zresztą nas tutaj widać, to można nas zobaczyć bardzo często właśnie na uliczkach Zamościa, kiedy opowiadamy turystom tak na żywo o historii i myślę, że to jest takie ubarwienie tego takiego zwiedzania.
Państwo mają też muzeum strojów, z tego co wiem, i sami te stroje wykonują. To jest ciekawa też dziedzina, bo trzeba do niej sporo wiedzy. To nie jest improwizacja, to jest wszystko przemyślane mocno.
Tak, udało nam się od ubiegłego roku stworzyć, no może muzeum to zbyt górnolotne słowo, ale na pewno wystawę kostiumów historycznych od końca wieku XVI do wieku XX, do końca wieku XX, koronki tiurniury aksamity, którą można obejrzeć w bastionie drugim w Kazamacie Wschodniej. A skąd natchnienia? No natchnienia tutaj więcej na pewno koleżanka Dominika opowie, gdyż jest pomysłodawczynią tej wystawy.
No, natchnienia czerpiemy oczywiście ze źródeł ikonograficznych, oglądamy dużo obrazów, staramy się gdzieś docierać do oryginalnych wykrojów. Oczywiście można to wynaleźć, teraz internet jest ma tak szerokie zasoby, że jest to do znalezienia. No i staramy się jak najwierniej odtwarzać te stroje, chociaż no, nie jesteśmy grupą rekonstrukcyjną i czasami musimy iść na taki kompromis pomiędzy wygodą a rekonstrukcją, dlatego że jako przewodnicy no, też nie możemy się za bardzo gorsetami ścisnąć, żeby nie paść przy wycieczce.
No właśnie, Państwo organizują też widowiska, które Turyści uwielbiają z tego, co wiem, i turyści z całego świata przyjeżdżają. Tu coraz więcej różnych języków słychać.
Tak, mamy takim naszym pomysłem w tym roku jest wpisanie taki jakby do stałego repertuaru atrakcji wakacyjnych Zamościa legendy stołu szwedzkiego.
No właśnie, Szwedzi przyjeżdżają tutaj też? Oprowadzaliście szwedzką wycieczkę?
Zdarzają się, zdarzają. Miałem ze 2 tygodnie temu.
Zdarzają się chociaż... Aha.
<laughs>
No ja nie miałam wprawdzie, ale też inne osoby z innych krajów nam się zdarza. Nawet muszę powiedzieć, że ostatnio wytłumaczyłam Niemcom, o co chodzi w stole szwedzkim i też się bardzo uśmiali, jak to został Karol Gustaw potraktowany pod Zamościem. Także myślę, że no ta legenda zatacza coraz większe kręgi, mimo tego, że jest legendą niezbyt starą.
Mhm. A jak to było z tym szwedzkim stołem właśnie?
O, ze szwedzkim stołem według legendy autorstwa pana Henryka Szkutnika było tak, że w czasie oblężenia szwedzkiego w roku 1656 Szwedzi podchodzą pod miasto na czele z królem Karolem Gustawem X. No, próbują wszelkimi siłami zdobyć miasto, zarówno obstrzałem, jak i próbą przekupstwa. W końcu postanawiają, że zdobędą miasto podstępem. Wtedy to właśnie Karol Gustaw, król szwedzki, prosi Jana Sobiepana, władającego wtedy na Zamościu, o przyjęcie go na pożegnalne śniadanie, gdzie mówi, że on już będzie spod Zamościa odchodził, że no jest rozczarowany postawą Sobiepana, który go do miasta nie wpuścił. Prosi go właśnie o ten gest, czyli o potwierdzenie tej polskiej gościnności, zjedzenie wspólnego posiłku. No Jan Sobiepan Zamojski, nie chcąc gościnności uchybić, a z drugiej strony przyjmować Szwedów w fortecy, dla swoich wojsk wystawia stoły w murach twierdzy, dla Szwedów poza murami, co by się król jegomość daleko trudzić nie musiał.
No właśnie.
Zastawia wszystkim, co ma najlepsze, nie stawia tylko jednej rzeczy, a nawet kilku. Żadnych ław, taboretów, krzeseł, zydli, co by się Szwedzi pod Zamościem nie zasiedzieli. Stąd właśnie wziął się dokładnie in erectus zwane.
Przyjęcie in erectus. Ale my dzięki magii telewizji możemy to zobaczyć, bo mamy właśnie inscenizację wczoraj zarejestrowaną, szwedzki stół, a spektakl będzie jutro o 18:30, a więc Państwo będą mogli obejrzeć to na żywo.
Tak. Jutro, tak, o 18:30. I w każdy piątek i sobotę jeszcze sierpnia, także zapraszamy.
Bardzo dziękujemy. Zobaczmy w takim razie, jak taka inscenizacja wygląda we fragmencie. Dziękuję bardzo.
Radziłem mu, iżby siemię konopne w kieszeni nosił i po trochu spożywał. Tak ci się do tego przyzwyczaił, że teraz coraz to ziarno wyjmie, wrzuci do gęby, rozgryzie, miazgę zje, a łuskwinę wyplunie. W nocy jak się obudzi, także to czyni. Od tej pory tak mu się dowcip zaostrzył, że i najbliżsi go nie poznają.
Jakże to?
Bo w konopiach oleum się znajduje, przez co i w głowie jedzącemu go przybywa.
Bodajże ci toć w żołądku przybywa, nie w głowie.
Est modus in rebus. Trzeba co najwięcej wina pić. Oleum jako lżejsze zawsze będzie na wierzchu. Wino zaś, które i bez tego płynie do głowy, poniesie ze sobą każdą cnotliwą substancję.